Witam wszystkich. Mamy tu kolejnego Mercedesa. Tym razem ML przed liftem. Ładny. Przyjechał do nas wczoraj na lawecie. Problem tu jest taki, że ktoś tutaj sobie nie mógł poradzić z skrzynią biegów, ponieważ skrzynia biegów tam były sterowniki. Sterownik skrzyni był regenerowany, coś tam było grzebane przy skrzyni i dalej jest to samo, mianowicie <clears throat> samochód zapali ładnie. <clears throat> Samochód zapali ładnie, pięknie. I teraz tak, na zimnym silniku możemy włączyć drive i jechać sobie. N, R, wszystko działa, łopatki, tu wszystko działa, nie? Ale przejedziemy się, o, SRS się pali, przejedziemy się, jak silnik, skrzynia, wszystko się nagrzeje, olej w skrzyni, w ogóle cała skrzynia się nagrzeje, to dopóki się jedzie, to się jedzie. Jak się zatrzyma i się ruszy manetką na N, czy tam na R, czy tam na P się włączy, na przykład, na rozgrzanej skrzyni biegów, to już nie przełączymy w kolejną pozycję. Nie ma w ogóle tu reakcji. Nie ma w ogóle reakcji na manetkę i też jak wyłączymy samochód i chcemy go zapalić, to nie ma reakcji w ogóle na rozrusznik, w ogóle nie kręci, nic się nie dzieje, nie? Tylko po nagrzaniu taki objaw daje skrzynia biegów, nie? Ostygnie, możemy zapalić z powrotem, jest ruch na manetce, wszystko działa. Jak się nagrzeje i jest na drive'ie, to możemy sobie jechać. Jak już ruszymy manetką, pyk, na P zrobimy czy coś, to już mamy problem, bo nie ma w ogóle reakcji, a jak samochód wyłączymy, już go nie zapalimy, ponieważ tak jakby nie widział skrzyni biegów, nie ma, tak jakby nie było zezwolenia na start, tu nie ma, nic się nie dzieje, nie? Także tu mamy temat taki, też chyba z Poznania jest czy skądś ten Mercedes. Tu jest taki temat do ogarnięcia. Także będziemy go ogarniać. Będziemy to ogarniać w poniedzieli. Panu się nie śpieszy, bo samochód stał i tak u pana. Samochód stał u pana jakiś dłuższy czas. Także najpierw musimy ogarnąć tutaj inny temat, a mianowicie, o, tu stoi mój GL. Jakby ktoś był chętny, ładny GL jest na sprzedanie.
W DVD, pakiet off-road, pneumatyka, wszystko działa, jeżdżę nim na co dzień. Także zapraszam do kupna, aby ktoś szukał takiego GL-a. To jest 420 CDI. A tutaj mamy Mercedesa Vito Sport. To jest wersja wyścigowa. <laughs> Nie no, żarty żartami, ale mam takie ładne Vito, bodajże 447. W takim ładnym środku tutaj. I tutaj jest silnik 2.2 CDI 651. Brak ciśnienia do ładowania. Zbyt małe ciśnienie do ładowania, taki błąd wyskakuje. Tutaj był problem z sztangą turbiny, ja ją rozruszałem, ale dalej ten błąd jest. I teraz pan twierdzi, że wyprał DPF. DPF został wyprany, w sensie wysłał do regeneracji, czy tam zawiózł. Profesjonalnie go zregenerowali środkami specjalnymi tam jakimiś, jak to piorą, tam to jest pokazane gdzieś tam na YouTubie też. Jest bynajmniej zregenerowany DPF. I teraz on jest słaby, dosyć duży przebieg ma. I teraz tak, EGR jakieś błędy pokazuje. Powinien być otwarty na tam i 70% jest otwarty na 100%. Tak jest wartości rzeczywiste, wartości zadane, tak to się tam jest napisane, że powinno być 70 rzeczywiście w zadanej wartości, a rzeczywiście jest na 100%. I nie wiemy teraz, czy to po prostu jest kwestia, że te spaliny idą z powrotem do kolektora i te ciśnienie jest zbyt małe, czy to jest wina czujnika ciśnienia do ładowania, czy też może jest wina DPF-u, ponieważ nowy DPF, można powiedzieć, po regeneracji wyskoczył błąd zapełnienia filtra cząstek stałych. I teraz albo jest czujnik uszkodzony różnicy ciśnień od DPF-u, albo z racji przebiegu jest turbina puszcza olej i jest zasmarowany olejem i spaliny nie mają wyjścia. Jak nie mają spaliny wyjścia, no to wiadomo, nie będzie doładowania. Tak pokrótce mówiąc, także tutaj się musimy to opanować. Dzisiaj mamy niedzielę, jutro jest poniedziałek, będziemy się za opanowanie, na pewno będzie ograne co na co i dlaczego. Oprócz tego był tutaj wskaźnik paliwa, nie działał, już działa, został zrobiony. Tu jest jakaś dodatkowe ogrzewanie, tu jest ogrzewanie, ten samochód jest sprowadzony i to ogrzewanie firma zakładała. No, dodatkowe ogrzewanie, nagrzewnica dodatkowa. Życzenie jest takie, żeby to zdemontować. Tak zrobimy. Uszczelkę na pokrywę zaworów trzeba wymienić.
Bo się poci. Trzeba wyjąć wtryski, to tamto. Z racji, że to jest Vito, to jest Vito w tym silniku 651 to jest podwójnie utrudnione wszystko, ale do zrobienia. I będziemy montować hak z modułem, nie? Także, ale najpierw się skupimy na tym braku mocy, nie? Zobaczymy najpierw jutro stan DPF-u faktycznie jaki jest. Bo jeżeli DPF będzie czyściutki, ładny, niezaolejony, to można podejrzewać czujnik różnicy ciśnień, go sprawdzimy, ale trzeba to opanować, nie? Także bierzemy się jutro za pracę. To taki szybki temat został nagrany i serdecznie pozdrawiam. Na bieżąco będziemy wszystko ogrywać. Miłej niedzieli.